Gdzie jesteśmy? W którym momencie jesteśmy? Tamten człowiek w Ewangelii nagle doznał zmieszania i mówi, ale kto jest moim bliźnim? Ciekawe, że tamten człowiek wypowiada coś takiego, co dzisiaj można było powiedzieć, kto jest moim bliźnim? Jesteśmy w zamęcie, jesteśmy w zamieszaniu. W czwartek ubiegły, 3 dni temu, była uroczystość świętego Benedykta, patrona Europy. I wtedy tego dnia został zagłodzony we Francji Vincent Lambert. Został zagłodzony w majestacie prawa europejskiego, w majestacie rozwijającej się medycyny, technologii. My jesteśmy pokoleniem Vincenta Lamberta, że dzisiaj ludziom się odbiera prawo do jedzenia i do picia tylko dlatego, że nie są w formie, że nie można z nimi pogadać, że na uśmiech ci nie odpowie uśmiechem, że nie jest ciekawy, interesujący. Jeśli będziesz miał jakieś wady, jeśli będziesz miał jakieś defekty, na przykład się kiedyś zestarzejesz, albo stracisz rękę, albo stracisz możliwość mówienia, albo stracisz możliwość świadomego odpowiadania na pytania, to cię zagłodzimy, to ci odbierzemy jedzenie i picie. My jesteśmy pokoleniem także dzieci głodzonych, zabijanych w szpitalach. Pokoleniem Charliego, pokoleniem Alfii. Przecież dopiero co świat tym żył. Wcześniej jeszcze we Włoszech Eluana Enguaro. Młoda dziewczyna, 21 lat, wybrała się na wycieczkę wysokogórską w Alpy, w Dolomity. I tam gdzieś na wysokim poziomie tych Alp doznała niedotlenienia mózgu. Uszkodzenie mózgu, które spowodowało, że straciła kontakt ze światem. Siostry zakonne, które się nią opiekowały, błagały, żeby im ją zostawić w swoim ośrodku, że one znajdują język porozumienia. One się z nią kontaktują, mimo tego, że się nie śmieje, że nie wybuchnie śmiechem na czyjś dowcip, że jak zostanie uszczypana, to nie zrobi aj. Vincenta śmierci domagała się jego żona. Śmierci Eluany domagał się jej ojciec. Sąd w jednym i drugim wypadku orzekł odłączyć od jedzenia i picia. W gazetach pisano, sędziowie dzisiejsi jak ajatollahowie rzucają postnowoczesne fatwy. Ten może żyć, a ta nie może żyć.
Temu dajemy perspektywę, bo jest ciekawy, bo rokuje nadzieję, spełnia nasze oczekiwania, przyda się, a ty do wyeliminowania, bo nie zarobimy na tobie. Jesteśmy traktowani już jak kod kreskowy, jesteśmy traktowani jako ewentualna polisa, klient, na którym można zarobić, który się do czegoś jeszcze przyda. Rzeczywiście w Holandii mówili mi moi przyjaciele, którzy pracują tam na misjach, w Holandii coraz więcej starszych, sędziwych ludzi, którzy mają problemy z sercem albo w inny sposób ze zdrowiem, zaczynają nosić w swoim ubraniu karteczkę. W wypadku, kiedy stracę przytomność, proszę nie poddawać mnie eutanazji. Można człowieka uśmiercić w oparciu tylko i wyłącznie o kalkulację zysków i strat. Konsylium lekarskie razem ze specjalistami z twojej firmy ubezpieczeniowej zdecydują, czy masz prawo jeszcze żyć, czy nie. Co się z nami stało? Żyjemy w takim otoczeniu. Możemy się do tego przyzwyczaić? Pewnie. Przyzwyczaimy się tak samo jak nasze ucho. Przyzwyczaja się do tego, że istnieją kliniki, gdzie można dokonać eutanazji. Mówi się teraz o asystowanym samobójstwie. Kogo to interesuje? Kogo to interesuje, że jeszcze dzisiaj ludzie biorą dopalacze, że umierają? Młodzi chłopcy, że młode dziewczynki mogą w wieku 13-14 lat dostać dostęp do pigułki wczesnoporonnej, zrujnować sobie życie? Wiesz, co to jest syndrom postaborcyjny? Nie wiesz? Nie wiesz, co to znaczy, że można sobie złamać życie do końca? To jest tak jak pęknięty dzwon, już nie będzie bił w ten sposób, co wcześniej. Jak potłuczony kryształ, nawet jeśli go zlepisz, już nie będzie taki sam. Ludzie umierają. Ludzie umierają z samotności. Ludzie się rzucają do rzeki, bo nie znoszą siebie samych albo się czują odrzuceni, przekreśleni. Jesteśmy społeczeństwem, które zachorowało na awitaminozę. Brakuje nam witaminy M. Potłuczeni, pobici, pokrwawieni. Zobaczcie, dlatego Jezus wyciąga i wydobywa, wyciąga i opowiada nam tę przypowieść, jak lekarstwo, jak antybiotyk, żebyśmy mogli się znaleźć. Przypowieść o dobrym Samarytaninie. Co się z nami stało? To jest nasze życie? To się nam przydarza? Że jesteśmy jak ten człowiek, który postanowił oddalić się od Jerozolimy w stronę Jerycha?
Kto zna geografię Ziemi Świętej, to wie, że Jerycho to jest peryferia. Za Jerychem już jest granica, tam dalej już zaczyna się Jordania, obcy kraj, obcy świat, pustynia. Jerozolima natomiast to jest miejsce, gdzie pulsuje serce Boga. To jest miejsce święte, symbol obecności Boga. Oddalać się od Jerozolimy to jest powoli oddalać się od pierwszego przykazania. Oddalać się od sakramentów, oddalać się od łaski. Nawet się nie zorientujesz, kiedy się oddalisz od twojego wyznania wiary, od pacierza, od żalu za grzechy, od bólu związanego z własnym pierwszym kłamstwem, hipokryzją. Przecież to tak działa. Kiedy pierwszy raz zgrzeszyłeś, bolało. Drugi raz zgrzeszyłeś, tak samo bolało. Siódmy raz zrobiłeś to samo, bolało mniej. Za 15. razem już nic nie czułeś. To jest to właśnie, o czym mówi Księga Przysłów. Ladacznica wyszła, wypukała usta i mówi, cóż się stało? <laughs> Mocne jest słowo Boga. Oj. I jesteśmy, i wskutek tego oddalania się od Pana Boga, od przykazań, od miłości Boga, od Słowa Bożego, narażamy się tak jak ten człowiek w Ewangelii na zbójców, na napad. Zostaje pobity, ograbiony, odarty ze wszystkiego, półumarły. Nikt mu nie jest w stanie pomóc. Ludzie przechodzą, robią długi krok, idą dalej. Wiecie dlaczego? Bo nie mamy czasu. Czas to pieniądz. Amerykanie lubią robić takie badania. Psychologowie społeczni zrobili teraz badania na temat szybkości chodzenia albo przemieszczania się w wielkich miastach. Mówili, że teraz jest taka szybkość przemieszczania się, żyjemy w takim pędzie, że rzeczywiście z roku na rok podnosi się ryzyko tego, że jeśli biegnąc upadniesz, bo będziesz miał atak serca albo początek udaru, ludzie tego nie zauważą. Bo będą mieli swoje sprawy, oni mają swój cel wyznaczony, GPS-a włączonego, tam mam dojść, nie mam czasu. Przejdą i nie zauważą. Będą myśleć, pijany jakiś. Tak się dzieje w Ewangelii. Być może ktoś tu jest bardzo pobity i poturbowany przez swoje własne grzechy albo przez grzechy innych ludzi, przez życie. Rozsypało ci się coś bardzo ważnego. Cierpisz na awitaminozę, dlatego ci jest źle. Bo człowiek nie może żyć bez miłości, nie może żyć bez tego przykazania. Nie możemy żyć bez miłości Boga, ani nie możemy żyć bez miłości drugiego człowieka.
Co się z nami stało? Obrazowo mówiąc, my jesteśmy pokoleniem, które odziedziczyło pewną złą wiadomość, pewne złe proroctwo, które okazało się tak brzemienne w skutkach. Od momentu, kiedy Friedrich Nietzsche kiedyś ogłosił, że Boga nie ma, że Bóg umarł. Bóg rzeczywiście zaczął umierać, ale w ludzkiej świadomości, w ludzkim doświadczeniu. Okazała się cała długa kolejka tych, którzy stali się zwolennikami tej wiadomości. Uff! A więc możemy zrzucić z siebie teraz te wszystkie przykazania, przepisy, to jedno wielkie religijne nie wolno, te wszystkie dylematy moralne, problemy związane ze spowiedzią, z rachunkiem sumienia. Jesteśmy wolni w imię wolności. Porwiemy na kawałki nasz katolicki, chrześcijański garniturek, odłożymy go. Jesteśmy teraz postnowocześni. Uderzenie w ten filar, jakim jest, na którym było napisane kochaj Boga, musiało prędzej czy później doprowadzić do tego, że załamie się ten drugi filar, na którym było napisane kochaj drugiego człowieka, bliźniego, jak siebie samego. Jedno się załamało wcześniej, drugie załamuje się teraz. I mamy to, co mamy, że jesteśmy coraz mniej odporni, coraz mniej przystosowani, coraz bardziej słabi, jeśli chodzi o to kochaj. To kochaj zostało uwarunkowane w taki sposób, że dzisiaj nawet dwoje zakochanych ludzi nie jest pewnych siebie samych. Nie jest w stanie nawet podpisać się pod dokumentem, czy naprawdę będziesz mu wierna do końca życia, czy naprawdę jesteś gotowy, żeby dla niej umierać, pracować, ustępować do końca życia. Się zobaczy. Będzie się widziało. Tyle warunków. Jesteśmy specjalistami od mnożenia nieustannie naszego zależy. I dlatego jesteśmy poranieni, dlatego jesteśmy tacy poturbowani. Mamy tylu zbójców, którzy na nas napadły i być może ktoś nosi cały czas w sobie tych zbójców jeszcze. I cały czas jest ofiarą jednego wielkiego napadu. I dlatego jesteś poturbowany, jeszcze turbujesz sam siebie. Bo się nie lubisz, bo się nie znosisz, bo nie jesteś w stanie sobie przebaczyć, albo nie jesteś w stanie przebaczyć komuś drugiemu. Łatwo jest się zniechęcić, jeśli podejmujemy wiele prób i życie nam potem, nasze doświadczenie pokazuje, że nie kochają cię, ani ty nie kochasz. W takim razie łatwo się doprowadzić do pewnego znieczulenia. Kto jest moim bliźnim? Kto?
Dzisiaj uciekamy, zobaczcie, nawet nasza kultura zmienia. Kto to jest bliźni? Dawniej mówiono bliźni, nawet biblijne pojęcie bliźni, plesios po grecku, rea po hebrajsku. To jest ten, który jest blisko, z którego bliskości możesz się cieszyć, możesz korzystać. Uczyliśmy się tego, że życie się składa z tego właśnie bycia razem. Jak ludzie przychodzili do kościoła na piechotę, to potem wracali na piechotę, mogli rozmawiać. Zatrzymywali się przed kościołem. Dzisiaj mamy szybkie samochody, co się dzieje? Nawet msza się skończy w nogi. Widzieliście, żeby kogoś, kto by przed kościołem lubiał stać i rozmawiać? Nie, musimy się nieustannie do czegoś śpieszyć. Nieustannie nam czegoś żal. Dlaczego? Bo czas to pieniądz. Dawniej ludzie jeździli do pracy, to były nawet przedziały kolejowe tak zbudowane, że ławki były tak ustawione, że ludzie mogli do siebie być zwróceni twarzą. Można było jechać do pracy, rozmawiać o piłce nożnej, o festiwalu w Opolu, o wnuku, o dziecku. Tyle tematów można mieć. Można było nawet odwinąć kanapkę, ogórki, jajko gotowane, podzielić się. To budowało relacje, a teraz nawet wsiadamy do nowoczesnych Pendolino albo do innych autokarów i co mamy przed sobą? Ekran i słuchawki. Jedna moja znajoma w zeszłym roku z powodu słuchawek, zasłuchania się wpadła pod tramwaj. Straciła piętę, kawałek nogi, stopy. Chodzimy cały czas w jakichś słuchawkach zawsze. To jest najlepszy sposób na to, żeby pozbyć się niesympatycznego bliźniego. Masz dość twoich starych, którzy ci ciągle gadają, masz dość twojej żony, która cały czas czegoś od ciebie chce, masz dość innych, którzy nieustannie cię wychowują, sounding out. Nałóż sobie słuchawki i już jesteś gdzie indziej, w innym świecie. Albo się wyautować w świat wirtualny. Po co szukać i pielęgnować przyjaciół? Przyjaźnie kosztują, relacje kosztują. Załóż sobie okienko na Facebooku i będziesz miał 150 przyjaciół, ale niestety ci przyjaciele nie spędzą z tobą nocy, jeśli będziesz miał trudny moment życia. Ani z nimi nie pójdziesz na piwo, żeby przegadać to, czego doświadczyłeś właśnie ostatnio i co cię boli. Wszystko staje się wirtualne. Nie ma jak chwycić. Załamał się bliźni.
Zobaczcie, w tym słowie jest coś jednego przepięknego, jest pewna niespodzianka. I tu jest właśnie dobra nowina. Zawsze, kiedy Jezus opowiada nam przypowieść, to właśnie zastawia na nas tę niespodziankę. Pewną, to jest Ewangelia. Daj się zaskoczyć. Przecież ten człowiek, który przyszedł rozmawiać z Jezusem, to on zapytał Jezusa, kto jest moim bliźnim? Jezus mu opowiedział przypowieść, gdyby to była taka umoralniająca przypowiastka, która służy do tego, żeby nam powiedzieć, o zobacz, ten dobry Samarytanin zachował się tak dobrze, no to znaczy, że ty powinieneś się zachowywać tak dobrze. Ale Jezus, kiedy skończył tę przypowieść, to zapytał się tego człowieka, kto z tych trzech ludzi, którzy zetknęli się z tym pobitym, z tym pokrwawionym, z tym na pół umarłym, kto okazał się bliźnim? Gdybyśmy z punktu widzenia takiego moralnego próbowali zrozumieć tę zagadkę, to trzeba byłoby postawić pytanie odwrotnie. Dla kogo ten człowiek okazał się bliźnim? Czyli kto go potraktował jak bliźniego? Nie. Jezus odwrócił pytanie. Kto z tych ludzi, którzy pojawili się w życiu pokrwawionego, słabego, pobitego, czyli ciebie i mnie, kto okazał się bliźnim? I tamten człowiek odpowiada, ten, który mu okazał miłosierdzie. Jezus mówi o czymś niezwykłym. Dla naszego pokolenia, sceptycznego, wyautowanego, wątpiącego, czy naprawdę jest możliwe kochać drugiego człowieka? Czy jest sens w tym, że można zbudować prawdziwe, dobre relacje? My, którzy mamy 1000 pytań na temat tego, co to znaczy bliźni, Jezus Chrystus przychodzi i objawia bliźniego. On jest tym bliźnim. On się chowa za figurą tego Samarytanina, tego obcego. Dla każdego Żyda Samarytanin to jest ktoś obcy, ktoś, kto nie był brany pod uwagę, na kogo się nie liczy, a tu nagle właśnie on nie tylko się objawia, on się wzruszył. On wziął tego poturbowanego na swoje bydle, można byłoby powiedzieć dzisiaj, do swojego samochodu. Zapakował go. Nie zwracał uwagi, czy tamten mu pobrudzi, czy nie, tapicerkę. Zawiózł go do gospody, czyli do najlepszej kliniki. Opiekował się nim, doglądał, czy ma najlepszych specjalistów, czy używają najlepszych technik. Jeszcze lekarzom powiedział, wynagrodzę wam dwukrotnie za to, co dla niego zrobicie, kiedy będę wracał. Kto jest tym bliźnim? To jest Chrystus.
Właśnie On w ten sposób postępuje w stosunku do ciebie i do mnie. To On przychodzi, żeby ratować nas z naszych smutków, z naszych depresji, nie pogłębiać je. Chrystus nie przychodzi, żeby nas obciążać czy obwiniać. Odwrotnie. Objawia się jako miłość. Taka miłość, która ratuje nas. Z czego? Z beznadziei. Chrystus nie tylko chce, żebyśmy byli odbiorcami miłości, nie tylko chce nas wskrzesić miłością, ale chce, żebyśmy mogli uwierzyć w miłość, bo kochany potrafi kochać. Chce, żebyśmy stali się zwierciadłem, lustrem, doświadczając tej niezwykłej miłości, żebyśmy mogli dać się pociągnąć w tą stronę, w tym kierunku. I wtedy stać się bliźnim, czyli objawieniem Chrystusa dla drugiego człowieka. Wyczuć, że w spotkaniu z tym drugim człowiekiem trudnym, który być może jest kolczasty i nie do zniesienia, że kochając go zwiastujesz Chrystusa, zbliżasz się do Chrystusa. Jest taki piękny epizod w dzienniczku siostry Faustyny. Mówi, siostra Faustyna jednego razu uległa wizji, jednej z wizji, kiedy widzi, że widzi swoją celę, swój pokoik, w którym mieszka, wchodzi do niego i nagle zaskoczenie. Na środku tego pokoiku stoi Najświętszy Sakrament. I słyszy w sobie: weź ten Najświętszy Sakrament, weź w dłonie i zanieś go innym siostrom. I ona mówi, ale czy ja mogę dotknąć Najświętszy Sakrament, kim ja jestem? I kiedy się zbliżyła, to usłyszała wtedy od Chrystusa: tak jak mnie w tym momencie traktujesz, tak potraktuj innych ludzi. Idź i ty czyń podobnie. Chcesz żyć? Jest tylko jedna droga, żeby żyć. Żeby nie zamienić się na poturbowanego zombie w życiu. Kochaj, kochaj. Ale nie chodzi o uczucie. Chodzi o zmartwychwstanie, objawienie bliźniego. Chrystus przychodzi, żeby się objawić w naszym poturbowanym, zmarnowanym nieraz, pokaleczonym życiu. Żeby podarować nam na nowo tchnienie życia, kręgosłup, siłę, podstawę. Kochaj. Kochaj nie ze względu na to, że drugi ci odpłaci. Nie ze względu na to, że to będzie się podobało innym ludziom, albo co dzieci powiedzą. Ale kochaj ze względu na to, że zobaczyłeś, że jest miłość, że jest ten pierwszy, największy bliźni, który się pochylił nad tobą i uleczył twoje rany i je ciągle leczy.
On jest zmartwychwstały, On jest pierworodny spośród umarłych. On jest głową ciała Kościoła, tej cudownej, niezwykłej kliniki, do której Bóg nas włączył, zaprasza, żebyśmy mogli prostować się, dźwigać się, odzyskiwać nadzieję, czuć się kochani, kochać. Ten świat potrzebuje jednego lekarstwa – miłości.